Szanowni Państwo, w imieniu Jego Magnificencji Rektora Politechniki Bydgoskiej, profesora doktora habilitowanego inżyniera Marka Adamskiego oraz prorektora do spraw nauki i ewaluacji, doktora habilitowanego inżyniera Łukasza Skowrońskiego, profesora PBŚ, chcemy wyrazić wdzięczność za to, że tak licznie odpowiedzieli Państwo na zaproszenie na tą konferencję.
Naukowcy naprawdę w zdecydowanej, w znakomitej większości robią rzeczy nikomu niepotrzebne. W danym momencie, bo za kilkaset lat może się okazać, że to jest bardzo potrzebne i dziś korzystamy z takich kompletnie niepotrzebnych wynalazków, które w momencie ich wynalezienia wydawało się, że nigdy tego sensu i zastosowania mieć nie będą.
Ale tutaj paparazzi jest, trochę się stresuję wami. <laughs>
W trakcie tych prezentacji i wcześniej też mówiliśmy o samej idei, że ona ma odpowiadać na potrzeby, które są realnie na rynku.
My tutaj na Politechnice Bydgoskiej w 2002 roku podczas targów Innovate mieliśmy również przedstawicieli Dysona, którzy właśnie udzielali informacji i zbierali ciekawe pomysły do tego konkursu.
Czym jest to myślenie startupowe i jak je rozwijać?
Kuszące była odpowiedź, oczywiście, że po co studiować. Natomiast po chwili zastanowienia się pamiętałem o tym, że tak naprawdę wszystkie biznesy, wszystkie startupy, z którymi pracowałem, takie rzeczywiście, które były naprawdę fajne, właśnie wyrosły ze środowisk akademickich, wyrosły z kółek naukowych, wyrosły właśnie z instytutów, które były przy akademii, czy właśnie takich hackathonach, które organizowały uczelnie.
Warto uczestniczyć w takich spotkaniach, ale też w tych wszystkich spotkaniach, które budują społeczność startupową, bo tam często spotykają się młodzi prawnicy, prawda, młodzi ekonomiści, finansiści. Można stworzyć taką relację, w której już pozyskujemy te kontakty. Być może tworzą się tam już pierwsze pomysły na wspólny biznes, albo przynajmniej na taki support, na wspieranie się właśnie w tych kwestiach, w których młody przedsiębiorca jest po prostu mniej doświadczony czy ma mniejszą wiedzę.
Kiedy weźmiecie na swoje barki odpowiedzialność, zrobicie dobrą robotę, a nie będziecie czekali na to, że ktoś wam da dobrą robotę, pracę, szansę, to jest duże prawdopodobieństwo, że to będzie niezwykła inwestycja w to, żebyście byli bardziej szczęśliwi na wielu poziomach, również tym psychicznym, również tym fizycznym.